Witajcie, kochane dzieciaki, w naszym projekcie Moja Biblia. W wakacje nie zapominamy o Piśmie Świętym, dlatego dzisiaj kolejny fragment z dziejów apostolskich, a więc przygody apostołów. Posłuchajcie. W nocy miał Paweł widzenie. Jakiś Macedończyk stanął przed nim i błagał go: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Zaraz po tym widzeniu staraliśmy się wyruszyć do Macedonii w przekonaniu, że Bóg nas wezwał, abyśmy głosili im Ewangelię. Pan Bóg przyszedł do świętego Pawła z wiadomością, gdzie on ma pojechać przez sen. Czy przypominacie sobie jakieś postacie z Pisma Świętego, do których również Pan Bóg przyszedł przez sen? Jest taka postać w Starym Testamencie, Jakub albo Józef. A w Nowym Testamencie święty Józef również miał bardzo, bardzo ważny sen. I dzisiaj chciałabym Was poprosić, abyśmy razem pomodlili się, oddając Panu Bogu nasze sny i mówiąc Mu, tak jak mówi piękna pieśń, niech Cię nawet sen nasz chwali. Może się zdarzyć, że w czasie snu będziecie na przykład śpiewali jakąś piękną, wesołą piosenkę Panu Jezusowi. Nasza dusza może chwalić Pana Jezusa także przez sen. Pomódlmy się o to. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Życzę Wam i sobie samej tego, aby każdy sen chwalił Pana Jezusa. Do zobaczenia i pięknych wakacji.